Problem bezdomności dotyczy praktycznie każdego większego miasta. We Wrocławiu miejscem, w którym bezdomni są zdaniem mieszkańców najbardziej uciążliwi, jest dworzec.
Trzeba znaleźć na to jakiś sposób, bo to jest naprawdę karygodne. Jest jeden klient, trzech żebrających. Straż tutaj ta, która jest, nie jest w stanie ich upilnować. Po prostu jednymi drzwiami ich wyprowadzają, oni wchodzą drugimi i przeszkadzają bardzo. To są niegroźni ludzie, absolutnie niegroźni. Tyle tylko, że są natrętni.
Podchodzą, zaczepiają ludzi, żądają, może nie żądają, bo mnie już tu znają i już nie podchodzą. Papierosy, jedzenie i sami jesteśmy sobie winni, że oni tutaj są.
Dlaczego?
I pieniądz wyżebrzą, dadzą im jeść, jak chodzi nachlany, to gdzieś się położy, jak chodzi brudny, zasmarkany, pójdą do Alberta czy do kogoś, przebiorą, wykąpią, ogolą i wracają z powrotem.
Widok przyjemny to nie jest, jak leżą piani gdzieś na schodach, także uważam, że mają swoje miejsca, jakieś, nie wiem, przytułki, gdzie mogą się zatrzymać i raczej nie powinno ich tutaj być, bo jednak odstrasza to, jeżeli chodzi o przyjezdnych.
Jeżeli nie jest uciążliwy, to nie przeszkadza, ale ja tutaj pracuję akurat, jestem maszynistą, to mam na co dzień prawie z nimi do czynienia, a widzę z obserwacji własnych, to widzę, że jest beznadziejnie.
Zima jest czasem szczególnie trudnym dla osób bez dachu nad głową. Istnieją jednak instytucje, które dają schronienie potrzebującym. Wrocławskie Towarzystwo Pomocy imieniem Świętego Brata Alberta prowadzi 5 ośrodków dla osób bezdomnych, 2 dla kobiet oraz 3 dla mężczyzn.
Stałych miejsc noclegowych na pokojach w tych ośrodkach jest około 450. Natomiast to jest niewystarczająca ilość miejsc jesienią, zimą. I wtedy uruchamiamy takie substandardowe miejsca, dostawki. To są materace, łóżka wystawiane na korytarzach, w świetlicach, gdzie przyjmujemy na czas chłodów, mrozów osoby, które szukają schronienia, no i przychodzą jesienią, zimą w dużej liczbie.
Okres zimowy, a szczególnie gdy przychodzą pierwsze mrozy, to jest taki okres, gdzie u nas znacznie rośnie liczba mieszkańców. Normalnie mamy około 120-130 mieszkańców, jeżeli chodzi o okres letni, natomiast w zimie są to liczby powyżej 200 osób, nawet gdy jest <clears throat> ciężki mróz. Na dzisiaj mamy 180.
Straż Miejska Wrocławia już od listopada prowadzi akcję, w której informuje bezdomnych o możliwościach schronienia podczas mrozów.
Na terenie całego miasta wyprowadzone wspólne patrole z MOPS-em, były kontrolowane tzw. miejsca niemieszkalne, czyli wszędzie tam, gdzie przebywają osoby bezdomne, a miejsca te nie powinny być przez nie zamieszkiwane. Staramy się dotrzeć do osób potrzebujących i niestety jak co roku niewielka Ilość tych osób korzysta z naszej pomocy. Doskonale są poinformowani, gdzie mogą tej pomocy szukać, jakie są warunki, żeby z niej skorzystać, ale niechętnie to czynią, ponieważ w schroniskach, w noclegowniach obowiązuje regulamin. Osoba musi być trzeźwa, nie może być agresywna, musi przestrzegać zasad tam panujących.
Dla większości tych, którzy wolą nocować w pustostanach, na działkach i na dworcu, jedna z zasad ośrodków pomocy bezdomnym jest nie do spełnienia.
Trzeźwość tej osoby. Osoba przychodząca u nas musi być trzeźwa, ponieważ nasze ośrodki, i to nie jest duża przenośnia, funkcjonują prawie jak oddziały odwykowe. Ci, którzy są w naszych placówkach, to są osoby, które podejmują trzeźwość, podejmują abstynencję. U niektórych więcej jest tym dobrej woli, u niektórych więcej jest konieczności, bo jeśli chcą tu być, to muszą być trzeźwi.
To właśnie alkohol jest najczęściej przyczyną rezygnacji z pomocy, jaką mogą otrzymać w schronisku.
Większość ludzi tutaj, tych bezdomnych, po prostu przyzwyczaili się do takiego trybu życia. I mają się pracy takiej dorywczej, żebrają. Alkohol zmienia im nastrój, zmienia światopogląd ich. Czują się mocniejsi, czują się w swojej grupie potrzebni jeden drugiemu, aczkolwiek to różnie bywa. Sami skarżą się na to, że jeden drugiego kradnie, ale właśnie ten imaż, te różowe okulary, które im spadają po wypiciu, no przedstawia to życie łatwiejsze, prostsze, aczkolwiek to nie rozwiązuje żadnego problemu w ich życiu.
Jak mówi Andrzej Mitrosz, w utrzymaniu abstynencji pomaga pasja, cel do zrealizowania. W schronisku dla mężczyzn przy ulicy Bogdajna powstał zespół filmowy o nazwie Cinema Albert Production. Idea tworzenia filmów przez osoby bezdomne jest ewenementem na skalę światową. Mieszkańcy schroniska stworzyli m.in. film Skopani.
Projekt filmu Skopani powstał w tamtym roku na podstawie faktów, które miały miejsce w 2006 roku, gdzie dwóch młodych ludzi skopało dwóch bezdomnych, w wyniku czego jeden z tych bezdomnych zmarł. Film był pokazywany w wielu miastach w Polsce. We wrześniu tego roku zakwalifikował się na 34. Festiwal Filmu Fabularnej w Gdyni.
Jedną z dwóch głównych ról w Skopanych odegrał Leszek Herliczka, który jak się okazuje ma również wiele innych talentów.
Potrzeba jakąś szafkę, jakiś regał, trzeba komuś tam łóżko poprawić, coś ten, no do tego jestem ja. A warsztat to jest moje życie. Ja nie mieszkam w schronisku, ja mieszkam w warsztacie. W schronisku tylko śpię. No czasami zdarza mi się, że idę jeść, ale tu jest moje życie, tu się spełniam.
Pan Leszek jest złotą rączką schroniska, ale przede wszystkim spełnia się w sztuce.
Robię szkatułki, robię maskotki.
Indian, kiboli, czyli poubierani w skórach, buty z opinaczami, obćwiekowani z irokezami na głowie, wszystko w barwach Śląska Wrocław, wszystko ze skóry.
Przyczyną trudnych sytuacji, w jakich znaleźli się mieszkańcy schroniska, jest nie tylko alkohol.
No, jestem byłym górnikiem. Jak Zagłębie Wałbrzyskie upadło, były problemy ze znalezieniem pracy tam na miejscu, bo było bardzo dużo bezrobotnych. Postanowiłem przyjechać do Wrocławia, tu poszukać pracy. Kilka lat pracowałem na czarno w różnych firmach, a później zaczęła się choroba miażdżycowa i niecałe 10 lat temu trafiłem tutaj do schroniska. Tu są różne charaktery, 100 ludzi i 100 charakterów i każdy inny. Jedni mają podejście roszczeniowe do życia, inni jakieś jeszcze inne. Jest psycholog, jest lekarz, 2 czy 3 razy w tygodniu przychodzi. Także powiedzmy w mojej sytuacji to jest dobrze, bo nie muszę gdzieś się tarabanić tym wózkiem na miasto. Także ja mam tu, no, obsługa na miejscu, można powiedzieć.
Święta to czas szczególny. Pracownicy noclegowni starają się, aby dla mieszkańców świąteczne dni były wyjątkowe.
My mamy kolację wigilijną, mamy zawsze ją w dniu Wigilii, jak sama nazwa wskazuje. W tym roku będziemy o 16 taką Wigilię robić. <clears throat> Wszystkie osoby, które zostają, bo niektórzy nasi mieszkańcy wyjeżdżają z noclegowni, jadą, odwiedzają rodzinę, dalsze bądź bliższe, ale wszyscy, którzy zostaną, będą uraczeni kolacją.
W takich miejscach jak schroniska i noclegownie trudno o świąteczną atmosferę. Jednak jak mówi Maciej Gudra, pracownicy tych placówek starają się stwarzać w nich namiastkę domu. Niestety, nie każdy chce z tego skorzystać, co zimą często kończy się tragicznie.